Dziś miałam cudowną klientkę, która przyszła do mnie, bo chciała zregenerować skórę, ujędrnić ją i wyrównać koloryt. Zdecydowałam, że najlepszym wyborem będzie zabieg Aurumaris Nano-Needles Pro, który działa głęboko i skutecznie pobudza skórę do odnowy. Zaczęłam od dokładnego oczyszczenia twarzy pianką, a potem przeszłam do etapu z nanoigłami. To maleńkie igiełki pochodzące z gąbki słodkowodnej mają od 100 do 400 mikronów, dzięki czemu z łatwością pokonują barierę naskórka i wprowadzają w głąb skóry substancje aktywne. Pozostają w niej nawet do 120 godzin, w tym czasie intensywnie stymulując procesy regeneracyjne. Następnie wykonałam infuzję tlenową z ampułką, która wspiera syntezę kolagenu, poprawia elastyczność skóry i pomaga redukować drobne zmarszczki. Całość wykończyłam maską rozświetlającą, która pięknie nawilża i wygładza skórę oraz kremem z mikrokolagenem, który wzmacnia strukturę skóry i zwiększa jej jędrność. Efekt? Skóra jest odświeżona, gładka i pełna naturalnego blasku. To zabieg mniej inwazyjny niż tradycyjne metody, a przy tym potrafi dać równie, a często nawet lepsze efekty, bez okresu rekonwalescencji. Świetnie sprawdza się również profilaktycznie dla osób młodych, które chcą wzmocnić skórę i zadbać o jej kondycję na przyszłość. Efekty zabiegu zobaczycie sami.